Bardzo podziwiam pani siłę, jak pani walczy o różne sprawy. Skąd to w pani się wzięło? Bo niektóre osoby milczą, a widzę, że pani zawsze aktywnie podejmuje czy to sprawy polityczne, czy to sprawy społeczne, nigdy się nie boi i idzie pod wiatr. Skąd to pani jest?
U mnie to jest po prostu naturalne. Ja taka jestem. Oczywiście zostałam też tak wychowana. U mnie w domu każdy miał prawo mówić, co czuje. Od dziecka byliśmy uwrażliwieni na zwracanie uwagi, kiedy komuś robi się krzywdę. Od dziecka byłam nauczona otwartości, tolerancji i tego, że jeśli czegoś nie rozumiem, to mogę spróbować zadać pytanie i to nie znaczy, że to jest nie w porządku i że to, że każdy człowiek ma prawo żyć po swojemu, wyglądać po swojemu, kochać po swojemu, wierzyć w to, co uważa za słuszne, to jest całkowicie naturalne i to, że ktoś wybiera inną drogę niż moja, nie zagraża mi w żaden sposób. Ważne, żeby on nie narzucał mi swojej wizji. Więc u mnie to jest naturalne i no, dzieje się też, nie wyobrażam sobie, żeby jako osoba publiczna, mająca bardzo duże zasięgi, żeby tego nie wykorzystywać. Więc w moim poczuciu, oczywiście nikt nie musi tego robić, to jest nasza wolna wola, ale w moim poczuciu to jest wielkie marnotrawienie ogromnego potencjału, bo prawdą jest, że my osoby publiczne, lubiane, z dużymi zasięgami, możemy tworzyć też taki po prostu dobry przekaz. I staram się to robić. Dla mnie też poza mówieniem szalenie ważne jest to, żeby działać. Taką mam po prostu naturę. Nie wyobrażam sobie, że nie wiem, namawiam innych do działania, do włączenia się w coś, a sama mówię to z pozycji kanapy. <laughs> Więc ruszam i jest to dla mnie naturalne. No jeśli chodzi o prawa kobiet, no to trudno się, będąc kobietą, ja jestem jeszcze mamą córki, mam też syna i córkę, no nie wypowiadać, bo to, co się dzieje w Polsce, wymaga absolutnie naszego głośnego sprzeciwu. Nie wyobrażam sobie, żeby nie stanąć po stronie mniejszości, jeśli są obrzydliwie atakowane bezpodstawnie, bo nie godzę się na to. To jest mój kraj, który kocham, jestem częścią tego kraju i chcę, żeby to był wolny, przyjazny, serdeczny kraj, pełen radości.
No nie każdemu to jest na rękę. Czy miała pani jakieś konsekwencje ze względu na swoje poglądy, które są dość takie radykalne dla niektórych?
Ja nie uważam, że są radykalne. Ja uważam, że one to są najbardziej jakby oczywiste, po prostu wolnościowe, otwarte poglądy.
Jak najbardziej dla pani, dla mnie, a dla innych nie.
Też nie oderwane od rzeczywistości. No też to na przykład atak cały też na ruch taki proekologiczny, który próbuje też zatrzymać kryzys klimatyczny. No to jest dla mnie te osoby, które to próbują blokować, są odklejone od rzeczywistości, ponieważ fakty są takie, że rzeczywiście mamy ten kryzys klimatyczny, więc dla mnie to, co ja reprezentuję i osoby, które ja podziwiam, jest po prostu czystą logiką i nie jest to dla mnie w ogóle radykalne. Natomiast Zawsze odwaga, wyraźne mówienie tego, co się czuje. Tak, wiąże, pociąga za sobą pewne konsekwencje, ale tak jest życie. Nie przejmuję się tym, nie mam z tym problemu. Tak to po prostu jest i biorę to na klatę. Z przyjemnością biorę odpowiedzialność za wszystko, co mówię i wszystko, co robię.
A to są raczej konsekwencje zawodowe czy prywatne?
Różnie, to znaczy jeśli chodzi o filmy, no to robię bardzo dużo i tutaj jakby tego nie odczuwam. No są oczywiście takie media, z którymi ja sama nie chcę mieć nic wspólnego, więc to, że tam jestem niemile widziana, jest mi całkowicie obojętne, gdyż również nie chciałabym tam się pokazywać i swoją twarzą legitymizować tego, co tam się dzieje. Więc mówię, życie takie jest, no po prostu nie da się przejść przez życie bez podejmowania pewnych decyzji, za którymi idą które pociągają ze sobą pewne konsekwencje. Nie ma się co tym przejmować, trzeba robić swoje. To daje ogromną siłę. Czyli ja mam takie poczucie, że ponieważ żyję w zgodzie ze sobą, że to, co mówię, robię, jak pracuję, jak działam, jest w moim poczuciu, mam nadzieję, spójne. Po prostu czuję się okej, czuję się okej ze sobą, a to jest bardzo ważne. Myślę, że kiedy ktoś gdzieś tam zakłamuje siebie, robi rzeczy, w których wie, że to nie jest do końca fajne, bierze udział w projektach, które są nie do końca z fajnym przekazem, które są krzywdzące, które utwardzają stereotypy, no to to jest jakiś rodzaj dyskomfortu dla tych świadomych, tak? Bo jeśli ktoś w to wszystko wierzy, to okej. Także nie wszystkim polecam, żeby się nie przejmowali, robili swoje. Musimy chyba kończyć, już tam nas wołają.
To zadam ostatnie pytanie, mimo że nie jest pani widziana mile w jednej telewizji, to oni często w wiadomościach panią pokazują. Jak pani się z tym czuje?
<laughs> No to znaczy, że jestem skuteczna, <laughs> bo to znaczy, że w jakiś sposób im przeszkadzam.
A bolą panią te ataki?
Boli mnie to, że tak nisko upadła debata publiczna i że ona często jest naprawdę na poziomie rynsztoku. No, oczekiwalibyśmy od osób, które wypowiadają się publicznie, wyższego poziomu. No jest bardzo dużo pomówień, nieprawdy, moje wypowiedzi są przeinaczane. No ale to, że tak często jest komentowane to, co robię, to znaczy, że jestem skuteczna.
Dziękuję bardzo i życzę dużo siły.
<laughs> Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.